trzynastego listopada o godzinie trzynastej trzynaście w siedzibie Fundacji Ludzie Innowacje Design w Bielsku Białej zorganizowano spotkanie prasowe z autorem serii kryminalnej o śledztwach komisarz Orłowskiej, bielszczaninem Krzysztofem Markiem Bąkiem. Fundacja jest wydawcą wspomnianej serii. Akcja każdej z powieści kryminalnych osadzona jest w Bielsku Białej. Na piątkowym spotkaniu przedstawiono pierwszą książkę z cyklu zatytułowaną Albatros i Hiena. Autor cyklu kryminałów, których bohaterką jest komisarz Edyta Orłowska, K M Bakow, czyli Krzysztof Marek Bąk, to bielszczanin, miłośnik rodzinnego miasta. Spacerując jego ulicami, szuka scenerii do swoich powieści.
Ja mieszkam w Bielsku, urodziłem się w Bielsku. Moja rodzina od trzech pokoleń pochodzi z tego miasta. Jesteśmy związani genetycznie już niemalże i z Bielskiem, i z tym regionem. Kolekcjonuję zresztą mnóstwo pamiątek związanych z Bielskiem. Właściwie wszystko, co się z Bielskiem wiąże, staram się mieć bądź śledzić na bieżąco.
Zamysł serii powstał kilka lat temu. Wtedy też ukazały się pierwsze wydania książek. Obecna edycja ukazuje się przy współpracy z Wydziałem Promocji Miasta.
Albatros i Hiena wraca w zupełnie nowej odsłonie, ponieważ jest właściwie książką napisaną od nowa. Zostało, no myślę, że co najmniej pięćdziesiąt procent powieści zmienione, udoskonalone, jest poddana redakcji, także z, ze swoim pierwowzorem właściwie nie ma nic wspólnego. No mam nadzieję, że będzie promowało Bielsko, czy w całej Polsce. No życzyłbym sobie tego oczywiście.
Książki z cyklu Komisarz Orłowska to swoiste przewodniki po Bielsku Białej. Tłem dla losów bohaterów są miejsca bliskie samemu autorowi.
Stąd też właśnie taka chęć, żeby pokazać to Bielsko troszkę moimi oczami, troszkę przez pryzmat e, taki popkulturowy, można tak powiedzieć, bo kryminały są elementem popkultury i jednocześnie ułatwiający wejście w to miasto, zachęcający do odwiedzenia miasta. Miasto jest integralnym bohaterem tej książki, można powiedzieć, ponieważ o ile bohaterowie poza epizodycznymi postaciami są fikcyjni, o tyle, o tyle samo miasto jest bardzo realne. Starałem się dbać o to, żeby było tym miastem, które mamy, patrząc przez okno, spacerując po nim. Zresztą w ten sposób szukam też miejsc akcji, właśnie spacerując po mieście.
Albatros i Hiena opowiada o serii morderstw młodych kobiet. W Dolinie Gościnnej w Bielsku Białej zostają odnalezione zwłoki upozowane w osobliwy sposób. Wszystkie tropy wiodą ku tajemniczemu bogaczowi. Wobec zagadki staje komisarz Edyta Orłowska, policjantka, psycholożka, atrakcyjna czterdziestolatka z warszawskiej Komendy Głównej, zesłana na prowincję przez zawistnego kolegę. W powieści pojawiają się także postaci znane z telewizji Bielsko.
Oczywiście każde, każde miasto ma takie postaci, bez których nie da się nie napisać książki o danym mieście. Jeśli mamy śledztwa kryminalne i wiadomo, że pojawia się telewizja, no to musiał się znaleźć, musiała się znaleźć telewizja Bielsko i pana osoba również, no bo to jest, to jest jakby nieuniknione. Są takie postaci po prostu, bez których nie da się napisać o Bielsku, pan jest jedną z nich, także stąd.
Ale nie jedyną.
Nie jedyną, oczywiście. Z tym, że tu, co chcę od razu też dodać, postaci główno, pierwszoplanowe są postaciami fikcyjnymi. Nie istnieją takie osoby, One psychologicznie oczywiście są zlepkami różnych postaci, które gdzieś znam z życia, ale nie ma takich postaci. Nie istnieje komisarz Edyta Orłowska w bielskiej policji, ale, ale kilka postaci epizodycznych, które wiążą się z miastem w taki sposób silny i pozytywny, to chcę dodać, nie ma postaci negatywnych, na których bym się wzorował. Te postaci się pojawiają, jak na przykład przyjaciółka pani komisarz, ale to już czytelnicy przeczytają, kto to jest, pewnie się domyślą.
Albatros i Hiena to pierwsza część tego cyklu. W zapowiedziach kolejno Padlinożercy, Fontanenstrasse, Jeśli zapomniałeś, przypomnę.